Hej, mam na imię Dawid, a to jest podcast Horyzonty. Jest to takie miejsce, w którym będziemy rozmawiać o tym, co to znaczy dzisiaj być chrześcijaninem i w jaki sposób wpływa to na naszą rzeczywistość. Ideą podcastu jest, żeby rozmawiać z mówcami, autorami, pastorami, liderami, którzy wywierają wpływ, a w swoim chrześcijańskim życiu są inspiracją dla wielu. Wierzę, że poprzez historię życia moich rozmówców wszyscy możemy rosnąć i być inspirowani, a nasze horyzonty znacznie się poszerzą. W dzisiejszym odcinku rozmawiam z pastorem Stephenem Wyndhamem. Stephen pochodzi z Australii i od wielu lat wspiera zakładanie kościołów i wspólnot w centralnej Europie poprzez rozwój i posażanie liderów. Obecnie mieszka w Wielkiej Brytanii, gdzie wraz z żoną Maylin prowadzą lokalny kościół Glass House. Zapraszam na odcinek. Hi, Stephen.
Cześć Stephen.
Hey, David.
Cześć Dawid.
Good to see you. I'm really glad for your time.
Dobrze Cię widzieć. Dziękuję za poświęcony czas.
Great to see you too.
I really appreciate you and appreciate that you spared some time to talk with me.
Bardzo Cię cenię. Jest mi miło, że znalazłeś czas, żeby ze mną porozmawiać.
So just giving some brief introduction.
Kilka słów tytułem wstępu.
Horizons is the podcast about how we live with Jesus and how we, let's say, embody our journey with Jesus into our daily life.
Horyzont to podcast o tym, jak żyjemy z Jezusem, jak ucieleśniamy Jego w naszym życiu i codzienności.
So the idea behind it is to encourage, maybe to equip, and to give us a little push.
Więc założeniem jest, aby słuchaczy zachęcić, może wyposażyć, dać lekkiego kopa.
So I would like to divide that conversation into two parts, and maybe the first part will be on your personal journey with Jesus,
Chciałbym podzielić tę rozmowę na dwie części. Pierwsza będzie o Twoim
Sure.
and the other part will be how did that give you that push to do something further and wider.
osobistym chodzeniu z Jezusem. Druga część natomiast o tym, w jaki sposób rozwinęło Cię to do dalszego działania.
Great.
Yeah, so I would like to ask you first, how did you meet God in your life in the first place?
Zacznijmy więc od pytania, jak spotkałeś Boga w swoim życiu?
How did that happen?
Jak to się wydarzyło?
Yeah. So I grew up in a Christian home, and actually my mother's grandfather was one of the early pioneers of the Pentecostal church in Australia.
Dorastałem w chrześcijańskiej rodzinie. Dziadek mojej matki był jednym z pionierów ruchu zielonoświątkowego w Australii.
He was actually part of the very first Pentecostal church in Australia, and he was well, they used to use the terminology, a lay preacher
Tak naprawdę był częścią pierwszego kościoła zielonoświątkowego w Australii. Jak to kiedyś mówiono,
Mm-hmm.
and a worship leader.
świeckim kaznodzieją i liderem uwielbienia.
And I have that kind of heritage that came through those generations.
Więc miałem pewnego rodzaju spadek z poprzednich pokoleń
And some of my earliest memories as a child are of being aware of God's presence and having my great-grandfather singing with me and singing hymns to me.
Niektóre z moich najstarszych wspomnień z dzieciństwa przynoszą świadomość obecności Boga. Pamiętam, jak mój pradziadek śpiewał mi hymny,
And so I'm very grateful for a fantastic spiritual heritage.
więc jestem mu za to wdzięczny, za fantastyczne duchowe dziedzictwo.
Mm-hmm. And it was all in Australia. It was all in Australia.
To było w Australii.
All in Australia, that's correct. That's correct.
Tak, w Australii, w moim mieście, z którego pochodzę, Melbourne.
It was in my home city of Melbourne. And so I grew up with that kind of background.
Dorastałem właśnie w takim otoczeniu.
I followed Christ for most of my life. I had a bit of a difficult period during my teenage years where I went a bit off track.
Przez większość mojego życia naśladuję Jezusa, mimo tego, że miałem trudniejszy moment w okresie nastoletnim, gdzie można powiedzieć, zboczyłem trochę z kursu.
Particularly there was a relationship that wasn't a healthy or helpful relationship.
Byłem w takiej relacji, która nie była zdrowa ani pomocna.
And my dad, God bless my dad, I was driving in the car with him one day, and he said to me, he said, do you realize if you continue on with this relationship, this relationship could actually threaten your relationship with God?
I mój tata, dzięki Bogu za mojego tatę, jechaliśmy autem pewnego dnia i powiedział mi: czy ty zdajesz sobie sprawę, że jeżeli będziesz dalej tkwił w tej relacji, to może zagrozić twojej relacji z Bogiem?
And I actually remember exactly <laughs> where we were in the car when he said that to me.
I dokładnie pamiętam, gdy wtedy byliśmy w drodze, gdy mi to powiedział.
And it was something that really woke me up a little bit. It caused me to have a bit of a shock and realize that, yeah, I was on a different pathway to the pathway that I wanted to be on.
I to było coś, co mnie obudziło. Wywołało lekki szok, ale zdałem sobie sprawę z tego, że byłem na innej ścieżce niż na tej, na jakiej chciałem.
I rededicated my life to Christ not long after that and really started growing rapidly in my final year of high school.
Powierzyłem ponownie moje życie Bogu niedługo po tym i naprawdę szybko rosłem duchowo.
So I would have been 17.
Miałem wtedy 17 lat.
So in that time of growing, as you said,
W tym czasie wzrostu, jak to nazwałeś,
if you could just, because I'm trying to be as much practical as it can be.
postaram się być jak najbardziej praktyczny.
Yeah.
So what could you mark as this, let's say, growth factors in that time?
Co nazwałbyś takimi czynnikami wzrostu w tym czasie, co pomogło ci wzrastać?
What helped you grow the most?
I think we grow most rapidly when we do the small things well.
Myślę, że rośniemy w Bogu najszybciej, kiedy robimy dobrze te małe rzeczy.
I think a lot of people underestimate the power and the significance of doing small things well.
Myślę, że wielu ludzi nie docenia mocy i znaczenia robienia małych rzeczy w odpowiednim sposób.
So during that time, church attendance was incredibly important to me. So I was very passionate about getting along to church.
Więc w tym czasie byłem bardzo zaangażowany w Kościół.
The youth pastor that we had at that time, he had a discipleship group, and he invited me to be part of that discipleship group.
Byłem pełen pasji, aby być częścią wspólnoty. Pastor młodzieżowy, którego mieliśmy w tym czasie, miał grupę uczniostwa i zaprosił mnie, abym był częścią tej grupy.
And he taught me to fall in love with Word, and I was reading God's word voraciously, so with great hunger, like I was consuming it, and I wasn't just reading it, I was writing down lessons that I was learning, which was something that he taught me in this discipleship class, to actually don't just read stuff, but kind of distill or put together some thoughts on what you've been reading as well, and then how do you apply that?
Nauczył mnie, jak dosłownie zakochać się w czytaniu Pisma Świętego. Czytałem wtedy Pismo z zaciekawieniem, głodem, pochłaniałem je. To nie było tylko czytanie. Zapisywałem sobie lekcje, czego się nauczyłem z nich. To było coś, czego on nauczył mnie na zajęciach z uczniostwa. Żeby nie tylko czytać, ale badać i zbierać najważniejsze myśli o tym, co się czyta, aby zastosować to w życiu.
I had good friends. I thank God for good friends. So I was hanging around with some great friends, and we would go for drives together, and we would pray with each other.
Miałem dobrych przyjaciół, dziękuję Bogu za nich. Obracałem się w towarzystwie świetnych przyjaciół. Jeździliśmy razem na przejażdżki, razem się modliliśmy.
So, you know, when you're 17 or 18, your friends can be true friends, or they can be your worst enemies, right?
Jeśli masz 17 lub 18 lat, to twoi przyjaciele mogą być prawdziwi, a także mogą okazać się, że to są najgorsi wrogowie.
Like you can actually help each other to grow, or you can collectively, you can pull each other down.
Możecie sobie pomagać we wzroście duchowym, ale możecie grupowo ciągnąć się w dół.
So we decided as a group of friends that we would actually grow, that we would pray, and we would really pray passionately.
Więc my z grupą przyjaciół zdecydowaliśmy, że będziemy rosnąć i modlić się.
So, yeah, they're basic things, right?
I modliliśmy się z pasją.
Like <laughs> there's nothing special there.
To takie podstawowe rzeczy, prawda?
I've said going to church.
Nic w tym nie ma wyjątkowego.
I've said loving God's word and applying it.
Chodzenie do kościoła, kochanie Pisma Świętego i stosowanie go.
I've said praying. Hello, <laughs> like nothing really special, but yet something incredibly special, doing the basics well.
Powiedziałem modlitwa, halo, naprawdę nic szczególnego. Ale jest coś bardzo szczególnego, gdy robimy dobrze podstawowe rzeczy.
Yeah.
So how did that discipleship context help you like grow further and do some steps in the ministry, let's call it?
Jak to środowisko grupy uczniostwa pomogło ci stawiać kolejne kroki przy wchodzeniu w służbę?
Yeah. Wow. I'm one of those people who has been incredibly blessed to have pastors who believed in young people and also who believed in empowering and discipling young people.
Jestem jedną z tych osób, która była niesamowicie ubłogosławiona posiadaniem pastorów, którzy wierzyli w młodych ludzi. Wierzyli w przekazywanie ról i prowadzenie młodych ludzi w uczniostwie.
And they were very specific in that. So my pastor was somebody who believed in me as well, and he would invest in me personally.
Mój pastor był osobą, która wierzyła we mnie.
My youth pastor had this discipleship class.
Inwestowała we mnie osobiście. Prowadził mnie indywidualnie, też przez różne zajęcia.
I then, the next senior pastor that I had, he saw God's hand on me and also on my wife, Maylene, as well.
Kolejny pastor widział, że jest Boża ręka nade mną i nad moją żoną Marlin.
And he brought us near to him and he gave us responsibilities in the church.
Byliśmy blisko niego i dał nam dużo odpowiedzialności w kościele.
He made me the youth leader of the church and then the youth pastor.
Byłem tam liderem młodzieży, potem pastorem młodzieżowym.
And he brought me close and he taught me about caring for people.
Był bardzo blisko mnie i nauczył mnie troszczyć się o ludzi.
He taught me about loving people.
Nauczył mnie kochać ludzi.
He taught me about
Nauczył mnie pewnych genialnych i praktycznych rzeczy przydatnych w służbie.
some brilliant practical ministry skills. I was then at university as well, and at university, the Christian group that I was involved in at university, it was a discipleship-based group.
Potem, gdy byłem na uniwersytecie, była tam chrześcijańska grupa, w którą byłem zaangażowany.
And I just have to say again, I'm one of those blessed people that has had lots of discipling and nurturing and empowering influences in my life.
To była grupa uczniostwa. Więc naprawdę chcę powiedzieć, że to byłem ubłogosławiony niesamowitym środowiskiem uczniostwa, opieki, dawania przestrzeni do działania.
And I thank God for that. So discipleship has been really, it's been the platform or the foundation on which we have built our own ministry and our own lives.
I dziękuję za to Bogu. Więc uczniostwo było taką platformą, fundamentem, na którym zbudowaliśmy naszą służbę i nasze życie.
How did that disciple group look like? Like technically?
Jak wygląda ta grupa uczniostwa? Tak technicznie.
Yeah. So very quickly, the one that I was involved in with our youth group, it would involve some simple Bible learning.
Więc ta, w której byłem w służbie młodzieżowej, opierała się na prostych lekcjach.
Then we would do some Bible reading together, and we had to report on some reading that we'd done the week before.
Czytaliśmy razem Biblię i dzieliliśmy się tym, co czytaliśmy.
And we were reading through the Psalms together, and we had to say what God had been saying to us through each of the Psalms that we read and how we had applied that knowledge.
Czytaliśmy wspólnie psalmy i mówiliśmy o tym, co Bóg mówi nam przez poszczególne psalmy oraz o tym, jak zastosowaliśmy tę wiedzę.
Then we would have times of prayer together.
Potem modliliśmy się razem.
He would teach us about prophecy. He would teach us the books of the Bible.
Lider uczył nas, czym jest proroctwo, uczył nas ksiąg biblijnych, uczył prostych zasad liderstwa.
He would teach us some simple leadership lessons. It was brilliant. It was simple, but it was brilliant.
To było genialne, proste, ale genialne.
Then when it came to university, it was even more structured and more intense.
Potem na uniwersytecie to było bardziej usystematyzowane i intensywne.
So as part of this Christian group, I was in a discipleship group, and then I was trained to lead a discipleship group.
Będąc częścią tej grupy chrześcijańskiej, byłem częścią grupy uczniowskiej i do tego uczyłem się, jak prowadzić grupkę uczniostwa.
We would have two prayer meetings early in the morning on the university campus.
Mieliśmy dwa spotkania, wcześnie rano na kampusie uniwersyteckim.
We would have a weekly meeting where we would get together.
Mieliśmy tygodniowe spotkania, gdy się gromadziliśmy i mieliśmy spotkania indywidualne
I would have a one-on-one appointment with my discipleship group leader as well as our discipleship group.
z liderami i z osobami, które były częścią mojej grupy.
And we were so intense, we would actually go out on the university campus and we would share our faith, like just by coming up to total strangers, we would share our faith with people on campus.
To było tak głębokie, że czasem wychodziliśmy na kampus i po prostu rozmawialiśmy o naszej wierze z obcymi ludźmi na kampusie.
And so everything my discipleship group leader taught me, it was then my responsibility to also do that with other people as well.
Więc wszystko w tej mojej grupie uczniostwa, czego się nauczyłem, to też później była moja odpowiedzialność, żeby uczyć innych.
So would you say that maybe a bigger question in your context, like would you say that in that time in Australia, that kind of discipleship culture helped the church to grow and churches to grow?
Czy w szerszym kontekście powiedziałbyś, że w tym czasie w Australii taka kultura chodzenia w uczniostwie Jezusa dawała wzrost Kościołowi?
Was it like, did you experience that just locally, or did you observe that in the bigger context?
Czy widziałeś to tylko lokalnie, czy działo się to szerzej?
In the bigger context, I definitely
W szerszym kontekście zdecydowanie widziałem, że pastorzy byli bardzo oddani wychowaniu młodych liderów.
observed that pastors were very committed to raising up young leaders. I definitely observed that. And of course, They did that in a lot of different ways. Some of that wouldn't have been pure discipleship, but there was definitely that belief, and there was a fairly high relational element.
Zdecydowanie widziałem to i oczywiście robili to na wiele sposobów. Niektórzy właśnie robili to przez uczniostwo, ale zdecydowanie był widoczny element relacji.
And of course, the very basis of discipleship is relationships, right?
Bo rzeczywiście jednym z kluczowych elementów bycia czyimś uczniem jest relacja, prawda?
It's life on life, it's one-on-one, it's small groups of people learning and growing together and helping each other grow with a leader.
To życie obok siebie i ze sobą jeden na jeden, małe grupy i wspólny wzrost.
So that was definitely part of the church culture.
Wzrost przy jakimś opiekunie. To zdecydowanie był element kultury Kościoła w tamtym czasie.
The level of discipleship that I went through at university, though, that was another <laughs> level again.
Poziom zrozumienia bycia uczniem, którego doświadczyłem, będąc na uniwersytecie, to była jednak wyższa półka.
That wasn't very common, but there was this general kind of atmosphere of believing in young people, nurturing young people, and releasing young people into ministry.
To już nie było takie powszechne, ale była taka powszechna atmosfera wiary w młodych ludzi, troski o młodych i uwalniania młodych do służby.
Yeah.
So how did that lead you to pastor a church? Because I know you were pastoring a church for a good number of years
Jak zostałeś pastorem? Wiem, że byłeś pastorem kościoła przez
Yeah.
in your life.
So I was a youth pastor for a number of years.
wiele lat.
Then I was an assistant pastor for a couple of years where I was assisting a lead pastor or a senior pastor in our language.
Przez pewien czas byłem liderem młodzieżowym, potem byłem pastorem młodzieżówki przez kilka lat, pomagając pastorowi,
And then I was a senior pastor of a church, or the lead pastor, first pastor of a church for 17 years, actually.
a następnie głównym pastorem przez 17 lat.
And the way I got there really was this discipleship pathway.
Sposób, w jaki to się stało, to naprawdę droga bycia uczniem.
Because of the incredible personal input that I was getting, I was growing quite quickly.
Z powodu niesamowitej relacyjnej inwestycji, jaką we mnie włożono duchowo, bardzo szybko rosłem.
And as I was growing quite quickly, my leaders would then believe in me more. They would trust me more.
Wraz z tym wzrostem przyszła wiara we mnie i zaufanie.
And by the time I was 18, I was worship leading in church, and I'd even preached a couple of sermons.
Od czasu, gdy miałem 18 lat, już byłem liderem uwielbienia i głosiłem kazania.
So that the kind of belief that they had in me, it really propelled me or became the springboard to me discovering my own ministry gift.
Więc pokładano we mnie pewne zaufanie, co napędzało mnie i było taką trampoliną do odkrycia obdarowania do służby.
I was being encouraged by my leaders to see that I had a ministry gift.
Byłem zachęcony przez moich liderów, żeby zobaczyć obdarowanie do służby w moim życiu.
I was being encouraged by my friends in that way. I was having ministry success. There were some prophetic elements in that.
Byłem zachęcony w ten sposób przez moich przyjaciół, którzy widzieli postępy.
There was that heart conviction, you know, there was that desire in me to go in that direction.
Był też w tym element proroczy. Było takie pragnienie i przekonanie serca w tym kierunku.
So there are a number of factors that were all pointing to that reality that I had a call to lead a church.
Więc było dużo czynników, które wskazywało na rzeczywistość, żeby prowadzić lokalną wspólnotę, lokalny kościół.
And on that stage, how did you keep
Yeah.
Na tym etapie w jaki sposób utrzymywałeś tę intencjonalność, żeby budować relacje jeden na jeden?
that, let's say, intentionality of being one-on-one relationship? Because what I observe very often is that in our Context, maybe in Poland, maybe in Europe, that we overestimate, let's say, big room impact.
To, co często zauważam w naszym kontekście, w Polsce, może w Europie, że przeceniamy, w jaki sposób możemy mieć wpływ na dużą grupę ludzi.
Like, let's meet 50 of us and let's listen over the one-on-one relationship.
Spotykamy się w 50 osób i jesteśmy słuchaczami.
That we kind of put it a little bit aside, thinking that we're losing time, we're losing time.
Przedkładamy to ponad relacje 1 na 1, które tak jakbyśmy odkładali na bok, uważając, że w ten sposób marnujemy czas.
Yeah. Very good observation.
Tak, to bardzo dobra obserwacja.
I would agree with you completely. We overemphasize Sunday, we underemphasize Monday to Saturday.
Całkowicie się z tobą zgadzam. Zbyt duży nacisk kładziemy w niedzielę na społeczność.
We overemphasize the importance of large groups of people, and we undervalue or underemphasize the importance of small groups of people.
Zbyt nie doceniamy tego, co się dzieje między poniedziałkiem a sobotą. Przeceniamy wagę dużej grupy ludzi i nie doceniamy wartości i wagi spotkania małej grupy.
We overemphasize events and we underemphasize relationships.
Przeceniamy wydarzenia, a nie doceniamy relacji.
As the church becomes more corporate or more like an organization, there is more and more of a push toward us arranging the church in manageable components, because we start to think more organizationally.
Gdy Kościół staje się zbiorowy, bardziej jak organizacja, to jest naturalna presja w kierunku organizowania takich spotkań, którymi da się zarządzać.
We start to therefore think more, we think with management thoughts.
Dlatego, że zaczynamy myśleć bardziej kategoriami organizacji, myślimy kategoriami menadżerskimi, gdzie ulokować najwięcej czasu, najwięcej naszych zasobów.
So when you think that way, you think, well, how do we make the most of our time and the most of our resources? So the way that we do that is we get larger groups of <laughs> people together, because that's the most efficient use of our time and our money and our other resources.
Więc gromadzimy się w większe grupy, bo to jest po prostu wydajniejsze i racjonalne, żeby tak ukierunkować czas, pieniądze i zasoby.
Whereas we have to keep convincing ourselves from a biblical perspective that the most efficient use of our time and resources is to actually invest in one person or a small group of people.
Podczas gdy musimy sami się przekonać do biblijnej perspektywy. Najbardziej wydajnym sposobem dla naszego czasu i zasobów to właściwie inwestycja w jedną osobę lub małą grupę ludzi.
Now, we don't get rid of the other stuff, but we actually have to flip things around, and we have to get to that point where if I am meeting with one person, that is a valuable use of my time, if it's the right person, of course, right?
Nie pozbywamy się pozostałych rzeczy, ale realnie zmieniamy nastawienie, że gdy budujemy coś z jedną osobą, to jest to bardzo cenne wykorzystanie mojego czasu.
That's a valuable use of my time.
Oczywiście, jeśli jest to odpowiednia osoba, to jest właściwe zastosowanie czasu.
And if all of our leaders are committed to meeting with people in that kind of way, one-on-one with small groups of people, the big stuff takes care of itself.
Jeśli wszyscy liderzy są oddani temu, aby spotkać się i budować z ludźmi w ten sposób, poprzez małą grupę, to te większe rzeczy układają się same.
It really does. But we kind of look at it the other way and we think, well, if we get the big stuff right, then the rest of it will happen.
Naprawdę. A my często myślimy na odwrót. Ogarnijmy te duże tematy, a reszta się wydarzy.
It doesn't happen that way.
To tak nie działa.
Jesus started with a small group of people, and that's how we are where we are today, because <laughs> Jesus was committed to individuals and small groups of people.
Jezus rozpoczął z bardzo małą grupą ludzi. I to wyjściowe miejsce dla nas. Spotkania się indywidualnie w małej grupie.
So you have to fight. Well, I had to fight that.
Ja też walczyłem z tym.
I absolutely had to fight that.
Totalnie musiałem z tym walczyć.
And there would have been times in my ministry where I got off track, where I stopped focusing on discipleship as Jesus did it, and I was more focused on my teaching gift, or more focused on a building program, or more focused on how good my Sundays were or how good my Sundays weren't, whatever the case might be.
Bywał taki czas w mojej służbie, gdzie mi to umykało. Nie skupiałem się na uczniostwie w ten sposób i byłem bardziej skupiony na nauczaniu lub na programach, lub byłem skupiony na tym, jak dobre albo niedobre były nabożeństwa niedzielne.
But thankfully, because I had this basis in my life of discipleship, we kept coming back to that, or I was able to keep coming back to that.
Dzięki temu, że miałem w życiu bazę tego, jaką rolę pełni uczniostwo, to zawsze zawracałem na właściwą drogę.
I kept like, oh, come on, Steve, you've got to be investing in individuals.
Dawaj, Steve, inwestuj w ludzi indywidualnie.
You have to be investing in small groups of people.
Musisz inwestować w małą grupę ludzi. Dzięki Bogu zawsze zawracałem na właściwy tor.
So I kind of kept being pulled back to that, thank God.
And how did you continue that pursuit toward being yourself, being a disciple, being a leader of a church?
Jak kontynuujesz to dążenie, żeby samemu chodzić w postawie bycia uczniem Jezusa?
Because it never leaves you not busy.
Prowadzenie kościoła nie daje ci nadmiaru wolnego
<laughs>
Yeah.
czasu.
Yeah, in that sense of managing everything, it's never like, oh, there's always something to do, right?
Trzeba wszystko ogarnąć.
There's something always to take care of. So how did you personally maintain it over the period of time?
Więc jak utrzymałeś to w życiu osobistym przez długi czas?
It's actually the same, it actually relates very well to your last question, because the more that you invest in people and the more that you actually take Ephesians chapter 4, verses 11 to 12, is it 11 to 12?
To bardzo mocno wiąże się z twoim ostatnim pytaniem. Im więcej inwestujesz w ludzi, weźmy na przykład werset z Efezjan 4, 11-12. Mówi się tam o darach służby.
You'll get the verses I mean, where it talks about the ministry gifts, and the purpose of the ministry gifts or the ascension gifts is to actually train the believers for works of service.
I jest tam napisane o tym, że te dary służb mają wyposażyć świętych do pełnienia właściwych im zadań.
The more seriously you take discipleship, the more you actually help yourself to be effective in ministry, because you are empowering a wider group of people, and you actually find your right place as a pastor, which is to actually do ministry through other people, not to do all of the ministry yourself.
Więc im bardziej poważnie bierzesz uczniostwo, tym bardziej pomagasz sobie w służbie, pomagając grupie ludzi. Odnajdujesz właściwe miejsce dla siebie jako pastora, gdzie wykonujesz służbę poprzez innych ludzi, a nie samemu.
So ironically, a commitment to discipleship, a commitment to individuals, a commitment to empowering people, that puts you in the best place to be able to look after yourself, because you know that you can't do it all yourself, and you know you shouldn't.
Ironicznie oddanie się idei uczniostwa, oddanie się ludziom osobiście, dawanie im autorytetu i przestrzeni sprawia, że jesteś w najlepszym miejscu, żeby dbać o siebie, ponieważ po prostu wiesz, że nie możesz robić wszystkiego sam.
You shouldn't do it all yourself. What Jesus wants us to do is to get his work done through other people.
I wiesz, że nie powinieneś robić wszystkiego sam. To, co Jezus chce, abyśmy robili, to dokonywali Jego dzieł poprzez innych ludzi.
And when I've been functioning well, I have kept that kind of attitude or that kind of belief at the forefront of my mind.
Kiedy funkcjonowałem dobrze, to zawsze zachowywałem takie nastawienie i takie przekonanie z przodu głowy.
When I have lost my way, or I've become stressed, or I've been burnt out or frustrated, that's when I have lost sight of the fact that I don't have to do it all, that I shouldn't compare myself with other people, all those kind of ugly elements of ministry and leadership.
Kiedy traciłem to z oczu, kiedy byłem w stresie, wypaleniu lub frustracji, to wtedy traciłem z oczu rzeczywistość, że nie muszę i nie powinienem robić wszystkiego sam i nie powinienem się porównywać z innymi. Wiesz, wszystkie te niefajne przekonania pojawiające się w służbie i przywództwie.
So maybe summing up let's say the first part of it, if you were to give some person like few advice, like how can I be a better disciple?
Podsumowując pierwszą część, gdybyś miał dać kilka rad komuś, kto chce być lepszym uczniem Jezusa, w co ma inwestować, jeśli chce być uczniem Jezusa?
What should I invest in myself personally to be a disciple of Jesus? Maybe if I'm lacking something, or if I feel that hunger that there is some part missing in my, let's say, Christianity, what would you recommend to that person
Jeśli mi czegoś brakuje, jeśli czuję jakiś głód, mam wrażenie, że mam jakiś brak w swoim chrześcijańskim życiu, co poleciłbyś takiej osobie?
Do you mean the person who is a disciple or the person who wants to disciple other
Masz na myśli osobę,
who wants to
people?
która chce być uczniem Jezusa, czy prowadzić innych?
be a disciple himself in the first place? Like,
Yeah.
Osoba, która przede wszystkim chce być uczniem Jezusa.
This might sound cliched, but it's a genuine response.
To może zabrzmieć jak frazes, ale naprawdę ważne jest, żebyśmy byli blisko ludzi, którzy mogą nas prowadzić dalej.
It is important that we attach ourselves to people who can take us further. If you like, to be a good disciple of Christ, we also need to be somebody who follows somebody else.
Jeżeli chcesz być uczniem Jezusa, to musisz iść za kimś, kto już idzie za kimś.
Because interestingly, if you look at the pattern that we see in the Gospels, the disciples were following Jesus, and who was Jesus following?
Ponieważ to, co interesujące, to jest pewien schemat w Ewangeliach. Uczniowie naśladują Jezusa, a za kim idzie Jezus?
Jesus was following the Father.
Jezus idzie za wolą Ojca.
Of course, Jesus is God. Jesus was God on earth, right?
Oczywiście Jezus jest Bogiem i był Bogiem, chodząc po ziemi.
And yet Jesus, in that season of his life, on a number of occasions, he would talk about following what the Father was asking him to do, and he would go away and he would seek the Father.
Mimo to w tym sezonie swojej egzystencji wielokrotnie mówi o tym, że robi to, o co prosi go Ojciec.
So we see the Son of God actually put himself in a place where he is following the Father's lead.
Odchodzi na bok, szuka woli Ojca. Więc Jezus jest w miejscu, gdzie daje się Ojcu prowadzić.
And so as somebody who wants to be a disciple, I have to learn how to follow somebody else.
Jeśli chcę być uczniem Jezusa, to muszę się nauczyć, jak kogoś naśladować.
I have to get that life on life experience.
Muszę doświadczyć tej bliskości czyjegoś życia.
Let's just use a climbing analogy quickly, and I think this is a
Odnieśmy to na przykład do takiej wspinaczki.
good practical example.
Taki dobry, praktyczny przykład.
I always want people in my life who are reaching down to me, who are pulling me up.
Ja zawsze chcę mieć w życiu ludzi, którzy wyciągają rękę do mnie, którzy ciągną mnie w górę i zawsze chcę mieć ludzi, którzy wspinają się za mną na moim poziomie i zawsze chcę mieć ludzi, którzy są poniżej mnie, do których mogę sięgnąć i których mogę wciągnąć wyżej.
And I always want people who are on my level, climbing at the same level as me. And I always want people who are below me who I can reach down to and pull up and help up as well. So we get this kind of Chain happening. We get the linking of hands where we're always benefiting from someone above us and we're always being a benefit to someone else below us.
Tworzymy pewnego rodzaju łańcuch. To połączenie rąk, gdy zawsze czerpiemy korzyści z kogoś nad nami i zawsze możemy wnieść korzyść w życie kogoś pod nami.
So being connected in strong relationships is really important.
Bycie połączonym w silne relacje jest naprawdę ważne.
And David, I know this interview is about me in a sense, because you're asking me questions, but knowing you a bit, you do this well.
Dawid, wiem, że ta rozmowa jest o mnie i zadajesz mi pytania, ale znając ciebie trochę wiem, że też to robisz.
You have good friends. You put yourself in a place where you are learning to follow Christ by following other people.
Masz dobrych przyjaciół, szukasz miejsc, gdzie nauczysz się, jak naśladować Jezusa, naśladując ludzi.
And the Apostle Paul says this as well, doesn't he? So the Apostle Paul says, hey, follow me as I follow Christ.
Apostoł Paweł też mówił: naśladuj mnie tak, jak ja naśladuję Jezusa.
So some people get a little bit too spiritual or whatever, and they say, well, I'm just following Jesus.
Niektórzy ludzie mówią, że starają się być bardzo duchowi. Ja po prostu idę za przykładem Jezusa.
Like, come on, don't be so stupid, you know, that we're all following Jesus, but one of the practical ways that that actually happens and actually looks real and actually works <laughs> is when we are following another person who is also following Christ.
Proszę, nie bądźmy tak głupi. To oczywiste, że naśladujemy Jezusa, ale jedna z rzeczy, która dzieje się bardzo praktycznie, jest to coś bardzo realnego i to działa, gdy naśladujemy jakąś osobę, która naprawdę naśladuje Jezusa.
Otherwise, it's just mystical, right?
Inaczej jesteśmy po prostu mistykami.
There's a mysticism about it that actually doesn't really necessarily help to shape us or help us to grow.
Jest tylko mistycyzm, który nie pomaga ani nas ukształtować, ani wzrosnąć.
Dzięki za poświęcony czas. Jeśli uważasz to, co robię, za wartościowe, to będę wdzięczny za komentarz, udostępnienie, a przede wszystkim za informację zwrotną o tym, w jaki sposób te treści są dla Ciebie inspirujące. Do usłyszenia za tydzień.